Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Sons of the Forest. Ja tutaj sobie zrobiłem tą chałupkę, mniej więcej tak ona wygląda, jak tutaj widzicie, nawet mam żyrandol. Szkoda tylko, że nie można go podwiesić troszkę niżej. To bym sobie go jakoś tutaj niżej dał, chociaż bo no, beleczkami jakbym tu dał niżej, to by było za nisko, więc jest jak jest. Tutaj jak widzicie sobie już nawet zrobiłem magazyn niektórych przedmiotów, które mi się tam... Aha. Łoś sobie przyszedł przez moją chatę. No spoko. Tu jak widzicie mam różne zapasy jedzenia i tak dalej, i tak dalej. Nawet mam granaty, których trochę znalazłem jeszcze. Tutaj jak widzicie bardzo dużo leczniczych takich na, że tak powiem, rzeczy. Jedzonko, baterie i te sprawy. Ja przy sobie mam prawie że po jednej rzeczy. Hello? Weź ty zostaw te drzwi. Chłopie. Popatrzcie, otworzyć drzwi na chwilę i już się ładują, nie? Że ja go do ogniska nie mogę zanieść. No dobra, trudno. Czy jeszcze gdzieś jacyś łażą? Aha, oni się wszyscy wbili. Z tego co widzę tutaj na ten ostroku, można powiedzieć, który mam zrobiony. A zrobiłem to w taki sposób, zaraz wam pokażę, tylko tego jeszcze jednego tutaj strzelę. Wow. Dlaczego nie? Mam maksa? Gdzie ten bełt poleciał? O, dobra, mam maksa, to fajnie. Więc w taki sposób, że to jest z tej strony postawione. I dopiero po tym, jak je postawiłem, zaraz wam pokażę, jak to robiłem. O, dobra, usmażymy go. Jak dopiero jak z tej strony stawiałem, to je wzmacniałem i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ale jak to miało wyglądać? To wygląda tak, że widzicie, ja nie mogę tak naprawdę postawić tutaj przy samej ścianie tego, tak jak to postawiłem, więc robię coś takiego, że stawiam pierwszą tutaj i gra pozwala mi tym kółeczkiem, takim jakby przyklejonym do tego, postawić to nawet jakby powiedzmy to w prawie, że w ścianie, aczkolwiek jak tak postawię, to on... O, akurat chyba tym razem wszedł. No, akurat tym razem patyk wszedł w ścianę, ale wcześniej mi się zdarzyło po prostu, że go podniosło do góry, nie? No i w tym sposobem ja tutaj sobie powkładałem te wszystkie patyki na tamtą stronę. Następnie wiadomo, no wstawiam go, naostrzam go w tamtą stronę, więc on się przechyla i tutaj tak naprawdę wystaje. On wystaje na tyle dużo, że jest w stanie zranić.
O, no tutaj mało wystaje ten pierwszy, bo na pierwszym jeszcze nie za bardzo obczaiłem, jak to zrobić. Ale już na tych kolejnych, jak widzicie, one dosyć mocno wystają, przez to oni nie mogą dobrze podejść i tak naprawdę... O, właśnie, a propos. Kevin, weź się odsuń. No i... O, Jezus. No i oni tak naprawdę wchodząc nabijają się na to, próbując powiedzmy wskoczyć nad mur czy coś. I ja tylko muszę wyjść i czasami ich dobić, tak jak teraz, bo oni się wszyscy ranili tak naprawdę, a nie zabili. Z innej strony też próbowałem to zrobić bardziej, że tak powiedzmy, realistycznie, bo tam zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, saszetka. Tam zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Nawet sobie taką wieżyczkę, można powiedzieć, zrobiłem. Prawdopodobnie zrobię ją jeszcze przy drugim wejściu, z której mogę, wiecie, obserwować. Tu wyciąłem sobie, wiecie, że chowam się i się tam strzelam. No, łoś znowu łazi. No, ale tu bardziej taką realistyczną początkowo chciałem zrobić i ona była poza tą, ale się okazało, że oni zdarza się, że oni albo ją przeskakują, nie wiem jakim cudem, albo po prostu tak jakby niszczą ją, bo ona po kilku tak jakby uderzeniach gdzieś tutaj w okolicy kamienia potrafi się zniszczyć, więc tak naprawdę musiałbym to naprawiać. A tutaj mamy, że tak powiem, jest to za murem, jest to zabezpieczone na tyle, że nie jest w stanie nam nic zrobić i mamy to bezpieczne, ale jakby się tak ktoś nawet uparł, to i można by było to, wiecie, wypchnąć te patyki tutaj przez ten, albo wbić je w podstawę, nie? Gdzie to tak raczej już nawet realistycznie by było, ale aż tak mi się nie chce bawić, żeby to tak wszystko poustawiać, bo trochę by mi to pewnie zajęło. To jak widzicie, że tak powiem, muzeum czaszek. Zaczynam je właśnie w taki sposób tutaj układać, bo nie mam tak naprawdę za bardzo możliwości z nimi za dużo czegoś porobienia. Można je dawać na półkę, ale na półce też one bardzo dużo miejsca zajmują, więc doszedłem do wniosku, że zacznę sobie je po prostu w ten sposób tutaj stawiać. Chyba 3 czaszki będą. O, tu mam fulla nawet tego. No tu jak widzicie też tych innych kości i tak dalej też jest sporo. No bo to wiadomo, jedna czaszka i tam nie wiem, z 10 kości chyba z jednego tego gościa wypada. Powinienem zrobić sobie, wiecie, taki cmentarz i stawiać te. Też dziwna sprawa jest to, że cały czas w bazie respią mi się te kamienie. Że wchodzę po bazie i patrzę, o, kamień, mimo że teoretycznie on już był wcześniej wyzbierany. Dobra, Kevin, lecimy. Dobra, chodź ze mną, bo dzisiejszym zadaniem dla ciebie będzie zdobyć ze mną radio. Z racji tego, że ja nie mogę nosić radia, co jest trochę upierdliwe, musimy wziąć Kevina ze sobą i pójść po to radio razem.
A już wiem, widziałem jedno miejsce, gdzie radio jest, więc tam się wybierzemy. Ja tylko zobaczę jeszcze, czy tutaj... Nie, dobra, tutaj nadal nic nie ma. Ale niedaleko stąd właśnie mamy takie miejsce, gdzie był obóz czy coś takiego i ja widziałem tam, że tam radio sobie normalnie leżało. Plan jest taki, żeby sobie po prostu je zabrać do chaty, nie? I DJ Kevin będzie mógł nam tutaj jakieś puszczać muzyki. Też zacząłem używać nawet tych roślin i porobiłem sobie parę tam jakichś zwiększających energię i takie tam rzeczy, przez co tak naprawdę nie spałem już od dłuższego czasu. Jak widzicie, o, już nawet za dużo mam. Jak widzicie, właśnie tak naprawdę nie śpię dzięki tym punktom energetycznym, czy jak one się tam nazywają, które tam ten pasek fioletowy wskazuje na nie. Dodatkowo też z tą fabułą wiem już tak naprawdę, jak się gra skończy, więc nie rzucam się tam, chociaż wiem, że chyba można tak naprawdę zostać na wyspie, co prawdopodobnie zrobię z racji tego, że fajną broń tam można zdobyć. O, co ciekawe, to jest łódka, wcześniej nie zauważyłem, że ona tu jest. I tu bodajże gdzieś jest radio. O, nawet widzę już je. Czy ono działa, bo dziwo ono nie gra. Ekstra działa. Strzała. Patyk. O, picie. Lina. Co tu mamy? O, amunicja 9 mm. Spoko. Właśnie, też poszedłem właśnie po tego. Drugiego, że tak powiem, pistoleta, żebym ja już miał go z powrotem. I sobie go nawet tak, o, jak widzicie, ułożyłem. Aczkolwiek nie wiem, czy to dobrze widać na tym, jak celuję gdzieś. A nie, dobra, spoko. Sorry, Kevin, że ja to sprawdzam. No, ale, że tak powiem, nie trzeba będzie może iść celować. To jakbym się uparł, to mógłbym zapisać i <laughs> znowu ograbić te rzeczy, co tu są. Ale nic ciekawego tu nie ma. Dobra, Kevin, słuchaj. Zadanie dla ciebie. Podnieś, weź przedmiot. A nie, nie, czekajcie, nie, nie tu. Nie w ten sposób, inaczej. Zdobądź, wybuduj, zostań, zrób sobie pierwsze oczy i weź przedmiot. Dobra, czyli to jest zdobądź, to jest radio. Daj mi i podążaj za mną. Dobra, idziemy do chaty. O, i będzie można posłuchać radyjka w wolnych chwilach. Ciekawe, jak on je niesie, czy ja mogę je przełączać? O, mogę.
Fizzy Energy Drink, now in 3 new flavors: thermal grape, bloody banana, and slam cherry.
O ty skurczybyku, to ja tu z chłopakiem idę.
Blast off with Fizzy.
No jeszcze przyleci następni.
Kevin trochę daleko uciekł. Dobranoc. O, co za potężny strzał urwał gościowi rękę, jak mi przykro. I kolega próbował mojego DJ-a tutaj pobić. Spadniemy sobie. O! Kevin, ty to jesteś gość. Znaczy to jest Kelvin, ale nieważne. Ale nisko lecą na maksa. Myślałem, że wlecą w ścianę. Jeszcze zobaczę tylko, czy jest coś na tym. Na tej łodzi. Znaczy w sumie łódce tak naprawdę. Albo czy tu jest jakaś jaskinia, z której się wypływa, ja już nawet nie pamiętam, szczerze wam powiem. Aha. Ale tu pod nią nic nie widzę. O, Kevin biegnie górą. Dobra, Kevin, to co? Zabijamy na chatę. Dawaj, lecimy. Teraz jak to mamy iść? A dobra, do przodu i powinna być chata. Tylko dziwne, bo mi chaty nie pokazuje. W sensie tego budynku, nie? Z racji tego, że ja go chyba sam sobie wybudowałem, to on nie jest widoczny na mapie. Ale że ja wiem, gdzie to jest postawione, to nie mam problemu, nie? Że to jest na powiedzmy północ, ja nie wiem w sumie jaki to jest kierunek. Tak nie do końca pokazuje. Jak się obrócimy, tak nam pokaże, ale powiedzmy, że patrząc tak, no to chałupę mamy na północ od tego jeziora drugiego. No i przy okazji ta jeszcze tam się sobie śmiga. Virginia. Może jej się radio spodoba. <laughs> Mam nadzieję, że to nie są jakieś takie muzyki, wiecie, copyrightowane, bo zaraz będzie na filmiku ich używam. Ej, co się stało? Uuu. Czyżbyśmy radia nie mogli ze sobą zabrać? Nie, gdzieś tu spadło chyba mu. No ej, bo ta muzyka akurat się skończyła. Kurczę.
Dobra, idziemy. Czemu to radio tu gdzieś zostaje w powietrzu? Co będzie miał zaraz w ręce? Słuchaj, upuść się tutaj i podnieś się jeszcze raz może. Daj mi, co to znaczy daj mi? Może mi dać radio? Dobra, weź to radio. A nie przedmiot, weź tylko radio. Zdobądź radio. Podążaj za mną. Zobaczymy, czy da radę je wynieść poza obręb. Nie wiem, może to jest jakiś zasięg, gdzie on, jak daleko on może je wynieść. Ale tu jest radio. Co on teraz podnieść go nie chce z jakiegoś powodu. Nie wiem, czy może się coś nie zepsuło przez to, że chłop wtedy go uderzył. Ja nie wiem, czy on sobie teraz przerwę zrobił, czy co? Dopchnięcie go w taki sposób może być... Chociaż w sumie. Daleko do tej chaty jest? Mhm. Co, on wpadł w kamień, czy coś stało? Z jakiegoś powodu ono znika?
Spróbuję jeszcze raz je wziąć. Ech, myślałem, że to będzie proste, a tu widzę... No, nawet nie widzę, żebym miał możliwość wzięcia tego radia teraz. Jest to oczyść 5 metrów. No, ono gdzieś tu wpadło i zniknęło, no. Dobra, ja spróbuję jakoś dotargać inne radio, jeżeli da radę. Więc idziemy szukać chyba. Dobra, to widzimy się w bazie z radiem, mam nadzieję. No i jest smuteczek, ponieważ radia nie jestem w stanie donieść do bazy. Tutaj nie wiem, czy widać już moją bazę. Możliwe, że nawet ją widać gdzieś tam, ale tu jest granica, do której on może gdzieś donieść radio z innego jeszcze obozu. No i koniec. Niestety nie mam możliwości doniesienia radia, co jest szkoda, aczkolwiek wiecie co, jeszcze wydaje mi się, że nawet jakbym doniósł to radio, to ono mogło być tylko do czasu wczytania gry, bo radia zauważyłem, że resetują się pozycja ich z powrotem tam, gdzie były, tak jak przedmioty, po tym jak wczytam grę. Dobra, rzuć to. To nie ma sensu w takim razie. O. Ponieważ jak widzicie, je można zniszczyć, więc ono za każdym razem się resetuje. Ciekawe, czy jak, że tak powiem, złom przepchnę. Czy on też zniknie? O, akurat złom to nie znika, nie? Chociaż? Nie, <laughs> też zniknęło. Dobra, czyli te przedmioty jakoś są chyba zablokowane, żeby daleko ich aż tak nie nieść od miejsca, w którym się pojawiają. No szkoda. A bazy raczej przynosić mi się nie chce, tylko po to, żeby, wiecie, mieć radio. Może później. Dobra, jeżeli na przykład ktoś sobie zrobił, jak stąd, nie wiem czy widać, czy nie, jak tam jest ten wodospad, co te trumny stoją, co jest trochę upierdliwe. Jak jest właśnie ten wodospad i stąd na niego patrzymy, to tam na dole jest radio i jeżeli by radio stamtąd wziąć, to jeszcze na górę tego wodospadu można je sobie normalnie przynieść i nie jest to żaden problem. Ale no niestety doniesienie z innych miejsc aż tutaj, gdzie ja mam bazę, jest no niestety no niemożliwe, co no bardzo żałuję, bo myślałem, że będzie radyjko w bazie sobie grało jakieś te muzyczki, ale niestety tak nie będzie. No nic, tak więc to tyle. Nieudana próba była ściągnięcia radia do bazy, no i Lipka. Tak więc to tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Może w następnym już będę miał katanę, może nie. A może coś jeszcze zbuduję i wam pokażę. Tak więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Siemaneczko.